Monty, pamiętasz Dana? On jest mistrzem w staniu bez ruchu.
O tak.
Jej! Nauczysz mnie, jak to się robi?
Oczywiście. Weź taki głęboki wdech.
Weź głęboki wdech.
Poczuj ziemię pod stopami.
Poczuj ziemię pod stopami.
A, Berek!
Ha! <laughs>
Monty!
Och, ojcz!
Hmm. Monty nie umie stać bez ruchu. A to takie proste.
Jak on to robi?
Słucham mojego bambusa.
He?
A?
Bambus wydaje wiele różnych dźwięków. Słucham i liczę. Jeden bambus.
Drugi bambus.
Trzeci bambus, czwarty bambus, piąty bambus, koniec, wygrałem! <laughs> A, o, ojcz, wybacz, a, e, bo ja słuchałem bardzo szybko. Ehem, e, czego jeszcze mogę posłuchać?
Mam tylko ten jeden bambus, niestety.
A może pustyni?
O, to nie potrwa długo, tu jest naprawdę dość cicho, słuchaj.